Jak to jest, jak się współpracuje z firmą i marką Kermi? Poczucie ciągłości i stabilności w relacjach przede wszystkim. To jest ten standard poczucia bezpieczeństwa budowania biznesu z firmą, która tak samo ten biznes próbuje budować w sposób ciągły, niezawodny, absolutnie dbający również o interes swoich kontrahentów, a również zabiegający o troskę tego klienta końcowego. Kolejny argument, który uważam za absolutnie kluczowy, to jest przede wszystkim również jakość tych produktów. W konkurencyjnych rozwiązaniach nie istnieją takie technologie, jakie oferuje kompletna oferta firmy Kermi. Kolejny argument, który jest absolutnie najbardziej kluczowy, to wiele osób wybiera na swoje towary wzrokiem, a w ofercie właśnie tego rozwiązania, które mamy do dyspozycji w przypadku produktów Kermi, decydujemy się na doskonałą technikę, jeśli chodzi o właśnie wykończenie. Przede wszystkim doskonałość w zakresie serwisu, obsługi klienta, partnerskich relacji, jakości również oferowanych produktów, które korelują z ceną i to, że ta oferta jest naprawdę wybudowana w sposób doskonały dla klienta, który oczekuje najbardziej wymagającej instalacji wentylacji.